Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku Q and A na moim kanale. I słuchajcie, tym razem już jakieś pytania się pojawiły pod ostatnim odcinkiem z Q and A, także mam kilka pytań spod e, ostatniego materiału, a reszta jest z Messengera. E, to zaczynamy. Pierwsze pytanie, jakie piosenki lubisz teraz najbardziej słuchać? E, ja ogólnie najbardziej, naj, najbardziej, najdłużej słucham e, rapu. Naj, najwięcej u mnie leci z buku. E, czasem, czasem się zdarzy, że też um, słucham też innych wykonawców, no ale e, to już jest rzadkość. Bardziej z buku u mnie leci. E, drugie, czy zamierzasz powiększyć swoją kolekcję kubków? Tak, zamierzam powiększyć. E, co tam, wiecie, no, co jakiś czas jak zobaczę gdzieś tam jakieś fajne kubki, no to kupuję lub po prostu, wiecie, no, lubię kolekcjonować to. Trzecie, czy będziesz nagrywał Stumble Guys? E, o ile się nie mylę, to chyba już mam pobrane to na Steamie lub po prostu w bibliotece i tylko czekam, żeby to zainstalować. Podobnie jak Slendera mam zakupionego i tylko wystarczy mi, żeby to zainstalować i na pewno już wkrótce na, na moim kanale powinno się już coś pojawić nowego. <clears throat> Czwarte, nagrałbyś serię z G T A Online lub Minecraft na modach? Jeśli chodzi o G T A Online, to być może za jakiś czas coś z tego będzie. Jest na to szansa, a jeśli chodzi o Minecraft na modach, to ciężko tu cokolwiek powiedzieć, bo na pewno Minecraftu sam nie chcę nagrywać. Wolałbym nagrywać to z osobą, która siedzi w tym od dłuższego czasu, a znam takie osoby i w tym momencie raczej tylko z takimi osobami mógłbym taką serię robić, a samemu bym nie chciał, bo mogłoby, mogłoby mnie to bardzo szybko znudzić. Piąte. Co sądzisz o robieniu filmów z wywoływaniem Krwawej Mary? Ciężkie pytanie. No ja ogólnie powiem wam tak, co sądzę o robieniu takich filmów z wywoływaniem Krwawej Mary. Wiadomo, są z tego filmy na YouTubie, tyle że yy, są też, mogą być takie filmiki, gdzie po prostu, wiecie, ktoś wywołuje o trzeciej w nocy to, ale no niby gdzieś tam w tle widać taką postać choćby, ale Zawsze można powiedzieć, że to może mógł być ktoś znajomy od tego kogoś, kto wywołuje, lub jakaś, wiadomo, młodsza siostra lub starsza siostra i się po prostu przebrała za tą postać, także też do końca nie wiadomo, że co niektóre filmiki mogą być prawdziwe, tak. Jak ktoś zna youtubera Puffy, on chyba dodał już kilka takich odcinków, to on chyba nawet sam o tym wspomniał. Także o też do końca nie można być pewnym stuprocentowo, że wszystkie filmiki są prawdziwe z tego. Szóste. Czy zrobić film z wywoływaniem Krwawej Mary? Zobaczymy. Powiem wam, zobaczymy, bo teraz na to pytanie jest mi bardzo ciężko odpowiedzieć, bo może być tak, że po prostu u mnie się w ogóle to nawet nie pojawi. No, no nie wiem, słuchajcie, bo to jest bardzo ciężkie pytanie. Może będzie, może nie. Zobaczymy. Siódme pytanie. Czy zrobisz film z tabliczką Ouija? Chyba tak to się czytało, mam nadzieję. Czy zrobię film z tabliczką Ouija? To może być już problem, ale chyba nie. Z takie, w takie rzeczy chyba bawić się nie będę, myślę. Ósme pytanie. Czy oglądasz Netflix? Jak na razie to nie. Nie mam, na, nie mam tam na razie konta. Dziewiąte. Jak często chodzisz do kina? Jak są jakieś fajne premiery, to oczywiście wybieram się zawsze. Dziesiąte, ostatnie pytanie. Jaka gra najbardziej cię znudziła, w którą grałeś? No w sumie pamiętam, że kiedyś grałem w Gothica, który mnie jakoś tak szybko znudził. I nie wiem przypadkiem, czy to nie jest Gothic. Wiem, może będą tutaj osoby, które się zdziwią trochę. No ale ze wszystkich gier, które grałem, a było tego dużo, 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 bo kiedyś jak miałem stary komputer jeszcze, to miałem tam dużo gier. To myślę, że ze wszystkich gier tak najbardziej to mnie chyba znudził Gothic, którego tak nigdy nie przeszedłem do końca. I no nie wiem, co tam było, no już takiego, że po prostu no szybko mnie to znudziło, przestałem w to grać, wolałem przerzucić się na coś innego. Także słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Zostawiacie łapki w górę, komentarze, pytania do następnego odcinka. No i oczywiście subskrypcja, kto jest nowy, zostawiajcie. A my widzimy się w następnych materiałach. Siemka.